Korzystamy, z, można powiedzieć, że prawie ze wszystkich modułów firmy Saldeo, natomiast bardzo nam pomógł moduł kadrowy, czyli te robienie tak zwanych teczek elektronicznych. I te teczki elektroniczne są wspaniałym narzędziem do obsługi w postaci kadrowej wszystkich naszych klientów, bo nasi klienci, my jesteśmy biurem księgowym, więc nasi klienci z tego modułu bardzo chętnie korzystają, bowiem wszystkie dokumenty, jakie dotyczą pracownika, można przesłać poprzez ten moduł właśnie kadrowy w Saldeo. Pierwsza korzyść to jest taka, że przede wszystkim no, od czterech lat, jak korzystamy z tego modułu, to uzyskaliśmy, ja tak obliczyłem, około jednej trzeciej oszczędności czasu na każdym etacie pracownika, który jest zatrudniony u mnie w biurze księgowym. To pozwoliło no, oczywiście na e, no, zwiększenie ilości obsługi klientów. Druga korzyść, niewątpliwie mamy czarno na białym udokumentowane, kiedy i dany dokument został przesłany przez klienta do naszego biura. I trzecia korzyść to jest bardzo fajny moduł wykonywania przelewów z Saldeo. Oczywiście my jako biuro księgowe akurat no, mamy tylko dwóch klientów, którzy korzystają z takiej funkcji, żebyśmy my przygotowywali te przelewy, ale nasi klienci, którzy są podłączeni pod Saldeo, właśnie korzystają z tego modułu generacji przelewów właśnie z Saldeo. Niewątpliwie gorąco polecam program Saldeo i aplikację, która na pewno uzdrowi każdy podmiot gospodarczy, gdzie do tej pory nie istniał tak zwany obieg dokumentów. Ten obieg dokumentów w postaci elektronicznego przepływu dokumentów w systemie Saldeo jest bardzo i taki przyjazny, i łatwy w odczytaniu. I to pozwala, że można dowolnie konfigurować ten obieg dokumentów, nawet rozbudowując go do trzy albo nawet czterech stopni akceptacji tych dokumentów. Teraz nawet firma Saldeo wprowadziła możliwość tak zwanych zastępstw, czyli ten moduł obiegu dokumentów jest jeszcze bardziej udoskonalony, co też wpływa korzystniej na to, żeby zachować ciągłość i możliwość akceptacji danych dokumentów w czasie, tak żeby właśnie móc dochować wszystkich terminów zachowania, no, przesyłania tych dokumentów i zaksięgowania na przykład przez biuro księgowe tych dokumentów.